Październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi. Przy tej okazji w Ośrodku Kultury w Zawidowie odbyło się spotkanie z członkiniami Bogatyńskiego Klubu Amazonek. Kobiety opowiadały o swojej walce z chorobą. Na spotkanie przyjechała również Zenobia Adamczyk, autorka książki Mieć biust jak Claudia Cardinale.
Jeśli chodzi o nowotwór, to taki jakiś temat dalej jest tabu. Nie, nie, niepotrzebnie, bo, bo, bo na to się nie umiera. Oczywiście, jeżeli to jest w jeszcze takim początkowym stadium wszystko uchwycone, bo jeżeli to, ta choroba już jest mocno osadzona w organizmie, no to wtedy jest bardzo ciężko.
Wczesne wykrycie raka piersi daje niemal całkowite szanse na wyleczenie. Niestety obecnie odnotowuje się wzrost zachorowalności na ten nowotwór złośliwy wśród kobiet. Badania powinny wykonywać nie tylko kobiety pomiędzy czterdziestym piątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia, ale również te młode. Wsparcie kobiet ze Stowarzyszenia Amazonek może w trakcie walki z chorobą pomóc wielu kobietom.
I te kobiety właśnie przychodzą właśnie do stowarzyszenia, decydują się na to, ale zawsze powtarzam, że to wymaga pewnego czasu. Nie każda kobieta chce, aby w takiej małej lokalnej społeczności wszyscy od razu wiedzieli, że ona zachorowała na nowotwór. Jednakże widzę, ja jestem stowarzyszeniem od dwa tysiące ósmego roku i widzę, że ta świadomość jest coraz większa. Kobiety przestają się wstydzić, przestają mówić o tej chorobie jako z pewnym tabu.
Spotkanie z Amazonkami daje kobietom, które walczą obecnie z chorobą, siłę i motywację. Natomiast informowanie tych kobiet, które są zdrowe, oraz nauczenie, w jaki sposób dokonywać kontroli swoich piersi, daje w przyszłości ogromną szansę na całkowite wyleczenie.